Strony Misiek i dzisiaj gramy w Bed Warsy. Podu- podróbki Bed Warsów Minecraftowych. Oczywiście sub- nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i jak wam się spodoba odcinek, to możecie łapkę w górę. I teraz zagrajmy sobie cztery, bo to jest bardzo fajna rzecz. Trochę, trochę za głośne to jest. Jakby co, to jestem totalnym noobem w tą grę, więc no. No nie no. O, platforma, dobra. Pieniąż. Hajsik. Dobra, dzisiaj zro, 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 chcę zrobić jak największą bazę z wełny, jaką uda mi się zrobić. Mm. Na Bed Warsach. No nie no, ta gra jest taka trudna. Znaczy, nie, no nie jest aż tak. Z... Mój plan na ten odcinek to jest po prostu wiadomo. Po prostu chyba. Najlep... Najlepsza hmm, budynek z wełny. Wełny. Dobra. Blok. Dobra, widzę, że to coś mnie... Co jest? Nie uda się raczej. Już kolejną rundę. Dobra, nie. Dobra, challenge jest taki... Wiadomo. Więc podejmę taki. No nie! <laughs> Dobra, blok. Boom. Du, du, du. Róbmy to! No nie, no to jest takie trudne. No nie. Nie mam te pieniążków. Obsydian. Właśnie.
Ilość? No trochę nie do końca o to chodziło, typeczki, ale dobra. Nie o to chodziło trochę. Jest. Dobra, widzowie. Co oni robią? Przesuń się, człowieku. Szkoda, że go walnąć nie można. No co jest z tym człowiekiem? Dobra. Dobra, nie da się. Nie da się. No nie da się. No, widzowie, to będzie chyba bez sensu. Dobra, ja już mam pomysł. Nie da się. Nie da się tak zrobić. Widzowie, to trochę sensu nie ma. Dobra. Zróbmy jak największą bazę, bo ja chciałbym to. Nie wiem dlaczego. Ale to bardzo fajne. Tak, robienie bazy na Bed Wars. Super rzecz. Jeszcze Dobra, nie, nie uda mi się. Znaczy nie uda mi się. Szkoda. Bardzo. Dobra, teraz muszę być wy, wykoksony. Ludzie, nie. Teraz muszę to wygrać, dobra. Nie chciałbym się zabijać. Jaki ja jestem? Nawet nie wiem. Jej! Nie, no ja muszę się, stać się najlepszym. Ba, to jest lepsze, ale dobra. Jak zawsze żelazne. Weź, wezmę. Nie! Coś mnie wali. No co jest? Zniszczyli mnie. Co jest? Nie, to nie ma sensu. Dobra, ja tu nie będę marnował czasu. No nawet schodów nie zrobił. No co to jest za człowiek? No nie umiem tego. No nie. No nie wiem, czy to w ogóle mieć będzie sens. Nie wiem. Co, co ja robię?
Deski chciałem. Dobra, deski. Deski, bum. Nie dasz. Aj, dasz. Źle. Bum, bum, bum. Nie. No i diamentowy miecz straciłem wtedy. To jest smutne. Dobra, teraz zróbmy z tego warstwę. Nigdy nie robiłem z obsydianu, więc w, w, w kolejnym odcinku spróbuję się zr- zrobić z obsydianu może. W sumie ja taki noobem jest w B- jestem w Bed Warsu, bo ja dopiero co zainstalowałem to. Bum. Mam nadzieję, że to będzie chociaż najlepsza. I nikt nie zniszczy nam tego. Tej bazy. Bum. Nie dosięgam.
Myślę, już myślałem, że to jakiś typek tu wszedł, a to mój był. Więc szkoda, że się tak omyliłem. Bum. Jej kamień. Przydałoby się wziąć dużo tego. No nie mam. Bum. Ja tu jestem takim jedynym, który jest najsłabszy. Nie to! Co ja zapieram? Ja tu już fiksuję. Drugi level. H P bym zrobił. A tak bez sensu. Czwarte miejsce. Nie. Dziękuję za oglądanie.